I kolejny filmik, gdzie należy zastosować kolejność wykonywania działań. Już odrobinę trudniejsze przykłady. I zaczynamy po kolei. Tutaj mamy dzielenie i mnożenie. Które działanie możemy wykonać jako pierwsze? Zobaczcie, jako pierwsze możemy wykonać to działanie. I co nam wyjdzie? trzydzieści podzielić na trzy to jest dziesięć. I tutaj napiszemy sobie dziesięć, a razy dwa muszę przepisać. Razy dwa. I na razie jestem na tym etapie. Teraz tutaj zobaczcie, zrobię odjąć, to przepiszę i zajmę się działaniem w nawiasie, bo wiemy, że najpierw wykonujemy działania w nawiasie. I teraz popatrzcie, to w nawiasie działanie możemy wykonać w całości, ale tak, tą dwójkę przepiszmy. Ta dwójka to jest ta. Ta dwójeczka jest tu. Razy i teraz w nawiasie. sześć dodać trzy to by było dziewięć i dziewięć odjąć dwa, siedem. Nie wiem, czy widzicie, że już możemy zrobić całe to działanie, bo już wcześniej ćwiczyliśmy, jak to robić. Najpierw będzie dodawanie, bo jest pierwsze od lewej strony. sześć dodać trzy, dziewięć, odjąć dwa, dziewięć odjąć dwa, będzie siedem. A zatem mogę napisać dwa razy siedem. Tutaj może u góry napiszę, że cała wartość tego nawiasu to jest siedem. Tu mamy dziewięć, odjąć dwa, siedem. No i teraz mamy mnożenie. Mnożenie ma pierwszeństwo przed odejmowaniem. dwa razy dziesięć to jest dwadzieścia i dwa razy siedem odjąć czternaście. Może jeszcze tu napiszę, żebyście wiedzieli, skąd się wzięło. No i dwadzieścia odjąć czternaście, po prostu sześć. Kolejny przykład. Tutaj mamy potęgowanie. I potęgowanie ma na pewno pierwszeństwo przed mnożeniem, przed dodawaniem. Zaczniemy od tego potęgowania. A zatem pięć przepiszę razy trzy do potęgi drugiej. Co to jest trzy do potęgi drugiej? To przypomnę, to jest trzy razy trzy. A trzy razy trzy to po prostu dziewięć. Czyli tu by było dziewięć, czyli pięć razy dziewięć odjąć, otwieram nawias. To muszę przepisać to trzy, nie wolno mi pominąć. Razy i teraz tu rozpiszemy dwa do potęgi trzeciej. To jest dwa razy dwa i razy dwa. Tyle dwójek, ile tu wynosi wykładnik. dwa razy dwa to jest cztery, razy dwa mamy osiem. Czyli będzie trzy razy osiem i jeszcze mamy dodać dwa.
To się równa. No i teraz mamy tak, mnożenie to możemy wykonać i możemy wykonać to mnożenie w nawiasie. Ja wiem, że powiecie, że najpierw działania w nawiasie i macie rację, ale te działania są tutaj oddzielone znakiem minus, czyli to ma też pierwszeństwo przed tym odejmowaniem i spokojnie możemy zrobić pięć razy dziewięć czterdzieści pięć, trzy razy osiem dwadzieścia cztery. Czyli przepiszę sobie czterdzieści pięć, odjąć i mogę w nawiasie jeszcze napisać, tu mamy dwadzieścia cztery, dodać dwa, dwadzieścia cztery, dodać dwa. To się równa. dwadzieścia cztery zamiast tego dodać dwa. czterdzieści pięć odjąć dwadzieścia cztery dodać dwa, mamy dwadzieścia sześć. A zatem wyjdzie nam wynik dziewiętnaście. I to jest na pewno poprawnie zrobione działanie. Kolejny przykład, zmienię sobie kolor. Znowu mamy potęgowanie, czyli popatrzcie, to potęgowanie będzie pierwsze. Zgodnie z tym dwa do drugiej to by było dwa razy dwa, czyli po prostu cztery. Dodać cztery przepisuję, to jest to cztery razy i teraz w nawiasie wolno mi zrobić to dzielenie, bo jest przed odejmowaniem. trzydzieści sześć podzielić na dziewięć mamy cztery, czyli w nawiasie cztery i odjąć jeden. Jeśli ktoś tu od razu w pamięci zapisze, że cztery odjąć jeden to jest trzy i zrobi cztery razy trzy, oczywiście to jest poprawnie. Tak samo tu, jeśli ktoś już pominie ten etap i napisze od razu dwadzieścia sześć, to też jest dobrze. No to wracamy do przykładu. To się równa cztery przepisałam, to jest ta czwórka. Dodać tą czwórkę drugą też muszę przepisać tą. I razy liczę to, co jest w nawiasie. cztery odjąć jeden razy trzy. I teraz mamy dodawanie i mnożenie, czyli pierwsze musi być mnożenie. Pamiętajcie, nie wolno tej czwórki pominąć. cztery przepisuję, to jest to cztery tu. Dodać cztery razy trzy, dwanaście. I teraz cztery dodać dwanaście jest szesnaście. W ten sposób to musimy robić. I ostatni przykład. Co my tutaj mamy? Mamy dzielenie i mnożenie. To już pamiętamy z poprzednich filmików, że dzielenie jest przed mnożeniem, jeśli występuje pierwsze od lewej strony. czterdzieści podzielić na osiem to jest pięć.
No i tutaj można by było zrobić od razu już tak pięć razy pięć mamy dwadzieścia pięć. Możemy tak już się uczyć na skróty troszkę. Zobaczcie. czterdzieści podzielić na osiem, pięć razy pięć, dwadzieścia pięć. Odjąć. Tą trójkę muszę przepisać. trzy razy. I teraz tu, które działanie? Najpierw wykonamy to dzielenie. osiem podzielić na cztery to jest dwa. I zobaczcie, znowu możemy cały nawias już policzyć. pięć odjąć dwa to wyjdzie trzy. Czyli ten nawias, który sobie tutaj napisałam, jest mi niepotrzebny, będzie trzy razy trzy. Jeszcze raz, żebyście widzieli, jak to już sprytniej można liczyć. czterdzieści podzielić na osiem jest pięć, razy pięć, dwadzieścia pięć. I wpisałam sobie tylko dwadzieścia pięć. Zamiast całej tej części. Teraz tu. To trzy to jest tu. Tu najpierw dzielenie. osiem podzielić na cztery to jest dwa. pięć odjąć dwa mamy trzy, czyli trzy razy trzy. Przepisuję dwadzieścia pięć, odjąć trzy razy trzy, dziewięć, dwadzieścia pięć, odjąć dziewięć, mamy szesnaście. Jeśli ktoś woli rozpisywać sobie tak jak tam, że więcej rzeczy przepisywać, nie ma problemu, byleby nie pogubić tych liczb.